Scarlett Johansson wystąpiła w programie Auf Wine, You Quiz on the Block i podzieliła się osobistymi historiami. Powiedziała, że to jej trzeci dzień w Seulu i żałuje, że pobyt jest zbyt krótki. Kiedy usłyszała, że jej koreański pseudonim to Hansooni, zażartowała, że każe mężowi tak do niej mówić. Opowiedziała o swoim nowym filmie Jurassic World: Nowy Początek, który określiła jako świeży start z elementami nostalgii. Mimo że ma duży telewizor w domu, stwierdziła, że ten film trzeba obejrzeć w kinie. Johansson przyznała, że jako dziewięcioletnia dziewczynka oglądała Jurassic Park z rodziną i była pod ogromnym wrażeniem. Przez 30 lat marzyła, by wystąpić w tej serii, nawet jako przekąska dla dinozaura. Teraz, jako główna bohaterka, nie może w to uwierzyć. Wspomniała także o wzruszającym momencie, gdy jej brat bliźniak po premierze w Londynie powiedział: „Zrobiłaś to”. Czuła, że cała jej dotychczasowa kariera prowadziła właśnie do tej chwili. Gdy usłyszała, że budżet filmu wynosi 240 miliardów wonów, zażartowała: „To jak wesele Jeffa Bezosa” i dodała, że to pewnie przez wysokie honoraria dinozaurów. Opowiedziała również o roli Czarnej Wdowy. Początkowo nie dostała roli, mimo że zafarbowała włosy na czerwono. Jednak gdy inna aktorka zrezygnowała, dostała telefon, który nazwała najszczęśliwszym w życiu. Najwięcej śmiechu wywołała anegdota z hollywoodzkiej kolacji. Po premierze w Londynie wszyscy współpracownicy poszli na kolację, a potem po prostu wyszli. Scarlett została sama z rachunkiem. „Zostałam tylko ja i paragon. Byłam w szoku”, przyznała. Rano, podczas wymeldowania z hotelu, zobaczyła rachunek z baru i zrozumiała, jak dużo wypito. Podsumowując, powiedziała, że 10 lat w roli Czarnej Wdowy pozwoliło jej obserwować rozwój postaci i zbudować relacje z innymi aktorami. Stała się częścią rodziny Marvela.